Weekend majowy. Jeśli weźmiemy kilka dni wolnego, możemy mieć dziewięć dni wypoczynku. Warto więc pomyśleć już teraz nad tym, co ciekawego można zobaczyć w kraju.
Turysta coraz bardziej świadomy swoich potrzeb, coraz bardziej uczący się tego, że jest w czym wybierać i oni to już nie, nie, nie wystarczy zaoferować mu tylko hotel i basen, ale często trzeba go kusić czymś więcej. No z jednej strony mogą to być wszystkie formy turystyki aktywnej, prawda? Czyli kitesurfing, żagle, konie, cokolwiek, co może sprawić, że ten wyjazd na kilka dni będzie nie tylko przyjemnym odpoczynkiem, ale też atrakcyjną, atrakcyjnie spędzonym czasem z rozrywkami, które możemy i ze wspomnieniami, które możemy zabrać do domu i pochwalić się znajomym.
Większość Polaków planuje wyjazd, wykorzystując internet jako źródło wiedzy oraz inspiracji. W sieci znajdziemy nie tylko opinie, ale również wspaniałe zdjęcia oraz bardzo bogatą ofertę.
Wcześniej patrzyliśmy na fora, kto co poleca w danym miejscu, jaka była opinia na temat konkretnego nawet pensjonatu, hotelu, a teraz w chwili obecnej wchodzimy na taki etap łączący wszystkie dotychczasowe możliwości, jak chociażby w ramach targów turystycznych online. Widząc stronę internetową, widząc galerię, widzimy pewną część prawdy. Druga część prawdy tworzy tak naprawdę człowiek, który nam to sprzedaje. I tutaj mamy tę możliwość tego, nie że permanentnego kontaktu, ale przede wszystkim osobistego kontaktu z tymi osobami, które nam to oferują.
Najczęściej wyjeżdżam do Puszczy Białowieskiej, a konkretnie do Białowieży, dlatego że no, jest tam bardzo rodzinna atmosfera, e, swojskie jedzenie, e, czyste powietrze, no, czego chcieć więcej. Białowieża jest dla mnie y, jakąś taką oazą spokoju, jest dla mnie, jest miejscem mocy, gdzie ładuję akumulatory.
No właśnie, drodzy Państwo, jak zorganizować udany, fajny, długi weekend majowy? Witamy naszego gościa, Wojciech Kreft, organizator targów turystycznych online. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Targi, targi. Ja jeździłem całe swoje życie do Poznania na targi poznańskie z mamą. To były hale wystawowe, wielkie, wielkie jakieś budynki. Z tym mi się kojarzyły targi. A tu mamy targi online. Na czym one polegają, internetowe?
My dzisiaj też jeździmy, tak? Tylko faktycznie przy planowaniu takim codziennym podróży internet przejął tą pałeczkę.
Mhm.
To jest pierwsze źródło informacji, w którym szukamy inspiracji na podróż, do podróżowania, na małe i duże. To jest to miejsce, w którym szukamy opinii, porównujemy ceny. To jest to pierwsze źródło i chyba coraz bardziej zaufane źródło informacji, a przede wszystkim bardzo szybkie.
No, no i bardzo wygodne. Ale na czym polegają te targi?
Targi jest to zbiór ciekawych ofert w postaci wirtualnych stoisk, prezentacji, gdzie prezentujemy ciekawe pomysły na weekend, ciekawe pomysły na wakacje, jako źródło inspiracji.
Mhm.
Tak naprawdę nie wychodząc z domu w kilka klików możemy sprawdzić, co aktualnie jest ciekawego w Polsce, ale też i za granicą.
A czy można jakoś procentowo określić, ile osób w tej chwili za pomocą internetu decyduje się na, na, kolej, na dany kierunek?
Naj, znaczy najnowsze badania wskazują, że ponad dziewięćdziesiąt procent osób planując wypoczynek sprawdza e, źródło w internecie.
Mhm.
Przeglądamy średnio dwadzieścia trzy strony, zanim dokonamy wyboru, czyli widać, jak bardzo szukamy tych inspiracji, dlatego to jest dobry moment do zainspirowania, do zahaczenia turysty, powiedz, przyjedź do mnie.
Mm. Ten internet staje się coraz ważniejszy. Porozmawiajmy o długim weekendzie majowym. Co by pan zasugerował widzom Pytanie na Śniadanie? Jakie miejsca, jakie kierunki, które nie byłyby przesadnie drogie, czy bardziej Polska, czy zagranica? Gdzie można się udać na taki weekend?
To każdy ma swoje preferencje.
Mhm.
Jedni lubią góry, inni morze, Mazury, chociaż faktycznie ten weekend jest bardzo długi. Mam nadzieję, że będzie też bardzo ciepły, dlatego chyba dokładnie.
Nawet dziewięć dni może, prawda?
Trzy dni urlopu, dziewięć dni.
Mhm.
Można sobie mm, zrobić mini urlop na przykład nad morzem, tak? Coraz modniejsze jest Władysławowo, coraz więcej osób jeździ tam, bo to jest dobra baza wypadowa do zwiedzania całego Pomorza. Ale też inne miejsca, na przykład ja cały czas twierdzę, że
A czy nad morzem nie jest drogo na przykład? No bo Sopot, Trójmiasto.
w tym okresie z W tym okresie jest znacznie taniej, w tym okresie jest znacznie taniej, ale możemy też wyszukać wiele perełek wokół nas.
Mhm.
Na przykład turystyczne odkrycie dwa tysiące dwunastego roku to skansen w Nagawkach. Piękne miejsce, takich pięknych miejsc, które powstają wokół nas w Polsce, które jest cały czas nieodkryte, jest bardzo dużo.
Byłem. Tam w tym skansenie, jeżeli będzie ciepło, można skorzystać z basenu między innymi i tak dalej, i tak dalej.
Na...
Także tam jest połączenie i przyjemnego, i prawda, i pożytecznego.
I tradycja, i nowoczesność.
Tak, i nowoczesność, i wypoczynek, ten dla, dla ciała i ten dla duszy, prawda?
Dokładnie tak.
Proszę.
My na, na ten weekend, bo ten też już jest długi weekend, co prawda nie aż tak jak majowy, e, proponowałbym wizytę w Wejherowie.
Mhm.
Tam jest największa pisanka w Polsce, mega pisanka z zajączkami.
Mhm.
Warto zajrzeć, zobaczyć. Takich miejsc faktycznie...
Puszcza Białowieska, przecież jedno szczególne miejsce w Europie, również na długi weekend majowy. To dobry kierunek?
Myślę, że nie trzeba wyjeżdżać daleko za granicę, chociaż te wyjazdy są równie przyjemne.
Mhm.
Polska staje się coraz bardziej dostępna, również podróżowanie po kraju, bo faktycznie wiemy, ceny paliwa drogie, ale na przykład coraz bardziej dostępne są linie lotnicze krajowe, które, gdzie można czasami dużo taniej niż pociągiem polecić z Krakowa do Gdańska czy, czy z innych miast do...
Mhm. A czy dzięki tym targom można znaleźć na przykład jakieś miejsce przy wschodniej granicy, na przykład skorzystać z roweru, bo mówimy o drogiej benzynie i na przykład na rowerze przemieszczać się i poznawać kolejne jakieś, y, jakieś, jakieś regiony.
Są różne rodzaje kategorii.
Mhm.
Jest turystyka aktywna, rozrywko, rozrywki dla dzieci, atrakcje dla dzieci, miejsca na weekend, turystyczne odkrycia.
Mhm. Mhm.
Każdy może wybrać ze swoich, ze swojej perspektywy.
Ale jest jeden minus, no nie oszukujmy się, może się zdarzyć, że będzie chłodno i będzie padał deszcz. Załóżmy, że ktoś nie chce podejmować takiego ryzyka i decyduje się na wyjazd zagraniczny. To jakie miejsce by pan polecił na, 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 na kieszeń przeciętnego Polaka?
Ja zawsze mówię, że nie pogoda, tylko towarzystwo o wakacjach świadczy, czy będą dobre, czy nie.
Aha. No ale gdybyśmy pomyśleli głównie o pogodzie i chcieli wyjechać za granicę, to gdzie?
Coraz, coraz mocniej zyskuje faktycznie Egipt, tak? On się po rewolucji odbudowuje wizerunek i, i to jest taka pewna ciepła destynacja, tak?
Mhm.
Ale wiele osób wybiera również już Turcję i inne ciepłe, ciepłe kraje.
A jakieś stolice europejskie, nie wiem, Berlin, Paryż?
Miejsca na weekend faktycznie wokół nas dzięki połączeniom lotniczym można wybierać do woli. Londyn na zakupy, Berlin, tak, Paryż faktycznie piękne miejsce, ale również coraz popularniejsza staje się Skandynawia.
Pomimo, nie szukamy ciepła wcale, wbrew pozorom, tylko szukamy ciekawych nowych doznań.
Ale czy tam nie jest drogo?
No, y, trzeba się liczyć, że faktycznie, nie wiem, fiordy norweskie to, to już jest droższa wycieczka, ale turystyka to emocje, to doświadczenia i tego szukamy coraz bardziej.
Mhm. Ale wspaniała dziewicza przyroda, cudowne widoki. Mhm.
Chcemy odkrywać, nie chcemy takim iść też trybem pop-turystycznym, tam gdzie wszyscy, tylko szukamy czegoś zupełnie nowego.
Bardzo serdecznie panu dziękuję i dziękuję w imieniu widzów Pytań na Śniadanie i swoim y, za, za taką, taką zachętę, bo rzeczywiście podróżować warto, podróże wzbogacają i, i naprawdę, jeżeli jest czas i tych kilka dni wolnego, warto y, pojechać w podróż. Na przykład, drodzy państwo, do Pragi, którą ja osobiście uwielbiam. Czeska Praga jest piękna, niedaleko, w miarę niedrogo, świetne jedzenie i tak dalej, i tak dalej, ale